Hej, tu ja Ada Flora M L P i chciałam wam pokazać jeszcze jedne wyroby z modeliny.
Ale ja gonię smoka.
Pierwszym wyrobem jest taki królik, co mi się ucho odłamało. Co zrobiłam go wczoraj, ale dzisiaj upiekliśmy. Upiekłam. Ojeny. Dobra, poczekajcie.
Lata mi tu przez boki!
Dobra, już mam. I jeszcze nie są posmarowane, no a trudno.
Ale nie będę Chociaż się drapnąłem.
Nie mogę tego znaleźć do smarowania. I tak mu się ucho odłamało i on jest taki.
Proszę. Endermany, zbierzcie się i atakujcie wszyscy smoka.
Ym, tak. Kolejny to jest taki koszyczek, który mi się tu odłamał podczas pieczenia.
Połowę życia.
Moja babcia się pytała, czy coś odpadło, a ja powiedziałam, że nie, żeby jej nie zasmucić. I to jest taki ten. Tutaj jest taki kucyczek. <gasps> Nie, mokra mam kartkę. Dobra, trudno. Kolejny, to już sama to robiłam. To jest taki torcik, co mi bardzo się podoba. Potem jest mój bra mojego brata wyrób.
To jest y, cytryn z Plants versus. Zombies Garden dwa, który ma sweterek z napisem I love you.
Hmm?
Trochę się zniekształcił w gotowaniu.
E, potem jest... Ej, Oreo to już powinno nie być. E, tak, potem jest tęcza taka. Co? Ach, jest tak, to jest on i może stać. Potem jest moja pierwsza babeczka.
Jeszcze raz.
Potem jest taki kotek, co sobie go zobaczyłam w internecie, to nie mam, bo ja go więc zrobiłam z takiego. Potem jest taki aparat.
Fotograficzny.
Mhm.
A nie dentystyczny.
Potem jest taki lód płaski. I bułka. I to chyba wszystko. No tak. Yy, poczekajcie. Dobra, yy, musiałam zmienić tu kartkę, trochę było trudno. Mm.
Już prawie, już prawie.
Tam podpórki.
Tak może to zostaje.
O.
Dobra, pokażę, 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 pokażę.
Dobra.
Patrz, o!
Auto smok, który wybucha. Tam jest królik, tam.
Ale widowisko. Dobra już.
Tam jest Antka królik.
Czakulkę. Dobra już. Pokazałaś, jak smok wybucha już.
<laughs> Dobra, to do następnego odcinku i królik też się żegna i pa!
Już. Pa, pa.